Siema, kochanie. Tęskniłem. Chciałem streama zrobić, ale się taka sytuacja wydarzyła, że jakiś pan potrącił pieszego na pasach i ten, no zamówiliśmy mu karetkę i, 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 i pana policjanta, więc się, się czeka. Spokojnie, nic się mu nie stało, chodzi, taki troszkę w szoku jest. Moim zdaniem żebra ma połamane, ale no, ja nie jestem lekarzem, tak widzę, że się bardzo tutaj uderzył. No, pan policjant przyjechał i pan karetek przyjechał. Ziomek chyba nie jest jakoś mocno połamany, chociaż ciężko powiedzieć, bo też mógł dostać, nie wiem, mogło coś się w środku, wiadomo, nigdy, nawet jak macie jakiś wypadek i na pierwszy rzut oka nie wystaje wam kawałek łokcia czy żebra spod brzucha, to, to, to i tak warto się przebadać, bo to, bo to różnie jest. Z dużą prędkością ten pan nie jechał, ten pan jechał takim suwem B M W. I taka anegdotka, taka anegdotka. Hmm. Wypadł temu panu poszkodowanemu telefon. No i próbujemy, próbujemy znaleźć ten telefon, tak? Bo, bo, bo tak chyba w szoku był i cały czas o tym telefonie mówił, że, że, że telefon, że coś, że, że nie wiem, że chce zadzwonić. No to uspokoiliśmy, zadzwoniliśmy na karetkę, tak jak na kursach uczą. No i tak patrzymy już tak po trzydzieści metrów w każdą stronę, no, jak daleko mógł ten telefon yy, wypaść. Pan podał numer telefonu, dzwonię i się okazało, że ten telefon jest pod maską samochodu, który w niego uderzył. I tak, dzwonię i słuchać ten telefon, że dzwoni i dobiega to z maski, z maski. Otwieramy tą maskę, znaczy ten pan, który, ten pan, który uderzył, otwiera maskę. No i telefon dzwoni, ale telefonu nie widać. Gdzieś musiał wpaść. Więc bardzo duży zbieg okoliczności. Najprawdopodobniej tamten ziomek miał po prostu telefon w ręce, jak go uderzył, że miał.
Miał, bo on o tym powiedział. Tak, że on miał telefon w ręce i dlatego mu wypadł.
I mu wypadł i wpadł pod maskę, która się tak delikatnie otworzyła i, i, i no, podniosła się ta maska i że wpadł tam ten telefon. Totalny nic. Najważniejsze, że chyba nic mu nie będzie. Też, też szkoda mi tego człowieka, który no, był taki, taki smutny, wiadomo. Moim zdaniem ziomek po prostu szedł z telefonem w ręce i tyle. I się wpieprzył na pasy i, i, i tamten go potrącił. Więc no, jestem w stu procentach przekonany. Ja tego dobrze nie widziałem, bo my podjechaliśmy, my podjechaliśmy zaczekać na Sandrę, żeby nam kluczyki do piątki zniosła, żeby garażami zamienić te samochody, bo w dwóch miejscach stoją różnych, a ja wolę mieć M-kę bliżej. E, jak czekaliśmy na Sandrę, to akurat jak Sandra wyszła, jak Sandra wyszła, to, to był ten wypadek, więc ona wyszła, wyszła przed mieszkanie i huk usłyszała i nam przyszła powiedzieć. No i, no i ten.
Jakby co, to, to takim świadkiem jakimś yy, naocznym nie jestem, ale no. No, to takie rzeczy się dzieją. Dbajcie o siebie, yy, nieważne czy jeździcie, czy chodzicie, bo, bo warunki nie są za ciekawe. Bo z dwóch stron jest to przejebane. Z jednej strony auta gorzej hamują, ja się zresztą o tym przekonałem yy, w taką pogodę. Z drugiej strony, z drugiej strony też jestem w stanie zrozumieć kierowców, bo sam się na tym łapię, że bardzo często piesi chodzą cali na czarno ubrani i ich dosłownie nie widać. Więc jak, jakich oczu byś nie miał, jak bystry nie jesteś, to się może coś takiego wydarzyć. I to w sumie jest bardzo dobra, znaczy inaczej, no, uczymy się na, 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 cudzej, na cudzej krzywdzie, ale jest to bardzo dobry przykład na to, żeby za każdym razem się, żeby za każdym razem się upewniać i nie jeździć szybko w takich warunkach, bo jest ciemno, mokro, ślisko. Ludzie też opatuleni na czarno chodzą. No jest jak jest. No. Zdrowia. Pan policjant, pan i pan karetek. No. Zdrowia. Nikosiu, co oglądasz?